Cześć, witajcie. Dzisiaj mam dla Was y, recenzję Mory Pro C. Mm. Jest to nóż zakupiony w Julii. Y, jest to nowy typ y, no, noża całego w ogóle i także pochwy w nim. I to może zacznijmy właśnie od pochewki. Co tu się zmieniło w tym? Tu mamy, mm, może tak, no pochewka bardzo dobrze wykonana, jak w każdym morze. Bardzo dobra, bardzo, no niezniszczalna wręcz. Tutaj mamy taki mm, y, guziczek, bo wcześniej były takie kółeczka, tutaj jest taki, taki jakby herb, czy, nie wiem do czego to porównać. A wcześniej było takie kółeczko, teraz jest takie coś. No i co jeszcze? Mamy tutaj taki klips na pasek. Można założyć bez przyciągania. Nie trzeba zdejmować paska. I tu mam takie coś, że żeby założyć drugi nóż, to wystarczy po prostu to wsunąć i ten, to coś się blokuje w tym. Ale jest jeden minus taki, że już tego kółka nie wsuniemy z tych starszych wersji. No ale no nic no. Tak zrobili. Dobra, to może przejdźmy do samego noża. Made in Sweden, logo i stal węglowa. Yy, bardzo fajna stal. Szlif skandynawski. Yy, może wymiary podam. Ostrze ma dziewięćdziesiąt trzy milimetry. W wcześniejszych morach było sto milimetrów, a teraz tutaj takie, takie są wymiary. Nie wiem dlaczego, ale też ten nóż jest trochę wytrzymalszy. Mm, co się zmieniło tutaj w rękojeści? Jak widzicie, tu jest plastikowe, a ta y, część, ta szara, jest gumowana. Bo wcześniej było tak, że na końcu i na początku tutaj było plastikowe, a y, całość była gumowana. A teraz jest tak, że tylko tu jest gumowane, tu i naokoło. A tutaj są plastikowe z logiem. Mm, nóż przyszedł do mnie bardzo ostry. Y, y, może nawet to uda mi się pokazać na jakiejś takiej kopercie. Po chwilę potnę tylko.
O. Dobra. Tu mam taką kopertę. Zobaczymy. Bez problemu. Bez najmniejszego problemu z nie. Yy, właśnie niestety nie jest wodoodporna. Znaczy, yy, yy, no, ten, yy, rdzewieje, znaczy się. Nie jest. Yy, jest to stal węglowa, więc bardzo rdzewieje. No i... Ale jest bardzo twarde za to. I co dalej? Na górze widzimy grzbiet. Grzbiet ma dwa i pół milimetra, ale jest jedno niedorobienie, albo nie wiem, czy to specjalnie zrobili, ale, ale raczej nie. Na górze są wżery po obróbce. Po prostu to jest niewyszlifowane, tak jak wyciągli, wyciągnęli yy, ten nóż z hartowania, z pieca, to tak zostało na górze. Może specjalnie tego nie robili yy, po to, żeby umieć yy, krzesiwem coś rozpalić o ten nóż. A, a tutaj jest jeszcze ten plastik. Yy, jeszcze jedna rzecz. Yy, odnośnie tanka w rękojeści. Tank wchodzi dotąd. Jak dotąd, więc nie jest najgorzej. No i chyba dobrze, no. No i tyle. Znaczy, dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i trzymajcie się. Cześć.